Efektem każdej z edycji odbywającego się na Świętej Górze od 2006 roku festiwalu Musica Sacromontana są pofestiwalowe wydawnictwa. Jednym z nich są płyty CD. Co roku na krążkach rejestrowane są kompozycje twórców związanych ze świętogórskim klasztorem.
Na początku naszej działalności postawiliśmy sobie taki cel, żeby te odkrycia muzyczne, których tutaj dokonujemy, miały utrwalenie na nośniku CD i żeby wychodziły, żeby były publikowane piękne albumy muzyczne. I dzisiaj mamy premierę kolejnej płyty serii Musica Sacromontana, a więc uwieńczenie pracy, wielomiesięcznej pracy wielu osób.
W tym roku na płycie, która już wkrótce trafi do sklepów muzycznych i jest także dostępna na furcie klasztoru, znalazły się Missa ex D Józefa Zeidlera i Symfonia D-dur Antoniego Habla.
Kapelmistrz Kapeli Gnieźnieńskiej, być może dzisiaj niedoceniany, bo niewiele się zachowało jego kompozycji, natomiast ta symfonia, jak przed chwilą przez telefon powiedział mi maestro Marcin Należy-Siłowski, porwała go swoją dojrzałością, swoją, można powiedzieć, swoim urokiem, melodyjnością i bardzo ciekawymi kadencjami, które wykonują poszczególne instrumenty.
Pierwsze egzemplarze płyt trafiły do rąk przedstawicieli mecenasów festiwalu, wśród których są instytucje centralne, lokalne i regionalne samorządy, przedstawiciele banków i fundacji, firm ogólnokrajowych i lokalnych, a także media.
Nie udałby się żaden festiwal, żadna płyta nie byłaby wydana, gdyby właśnie nie wsparcie państwa, nie wsparcie mecenasów kultury, jak my lubimy nazywać państwa, bo to nie jest sponsor, bo to jest coś więcej niż sponsoring, to co państwo robicie i ogromnie jesteśmy z tego tytułu państwu wdzięczni i tak jak możemy, tym co robimy, się odwdzięczamy, a myślę, że tak naprawdę to Zajdler się odwdzięcza tą piękną muzyką. Jeszcze raz Państwu dziękujemy bardzo.
Spotkanie z mecenasami kultury było również okazją do promowania młodej skrzypaczki Gabrysi Balcerek i jej debiutanckiego albumu nagranego również w Bazylice na Świętej Górze. Organizatorzy spotkania, członkowie Stowarzyszenia Miłośników Muzyki Świętogórskiej imienia Józefa Zeidlera, zadbali też o coś dla podniebienia. Na zakończenie promocji jej uczestnicy poczęstowani zostali tortem.